Czemu nie może być pijany Remczak non-stop? Yy, <laughs> bo to się nazywa alkoholizm wtedy. Dobra, muszę do niego podbiec. O nie, weź te kulki ode mnie. Napierdalaj go. I uciekam. O kurwa. Rycerz mi zdycha już. Czemu do niego strzela? Ja pierdolę. Miałeś go na mele napierdalać. Tam idź. Rzucaj, idź do Aldricha. Idź. A, fita helvete. To będzie ciężki boss. Ała. Dotąd bossy, które biłem, fokusowały się raczej na atakach mele. A tym razem, no już tak dobrze, jeśli chodzi o takie mele, nie ma. I te bossy lubią we mnie atakować i to mi się bardzo nie podoba. Dobra, czy ty dalej do niego idziesz? Idź tam, tam idź. Napierdalaj go. O nie. Kogo to? We mnie? Nie, nie we mnie. No, napierdalaj go. I jeszcze jeden atak mu chociaż sprzedaj. Dobrze. I przeżył jeszcze. Patrzcie, jak on sobie radzi. Jestem ciekaw, czy Pokemony jak są w Pokeballu u mnie, jak je cofnę na rękę na przykład. O, fuck. To czy one... O nie! O, fitta. To czy one... Fuck. Fuck, fuck, fuck. One się leczą na przykład. O nie. Idź tam, zabijaj Aldricha. O nie. Ech, najczęściej używane słowa przeze mnie na tym ranie. O nie. Napierdalaj, napierdalaj tam. O ja pierdolę. Come on, o nie. <laughs> Remczak to balista? Barista? Balista. Oj, zajebał. O, pizdę. O nie. Dawaj. Jest, jest napierdnięcie. Zajeb go, proszę. Chłopie. Tam. Y! No nie! Nie, nie. Zabił go. Zaliczy mi, czy mi nie zaliczy? Szybko. Jest. Martwy. <laughs> Weszło. Idę do sklepu, spoko Gibbon. Już pewnie napisałeś to dziesięć minut temu, ja dopiero teraz zobaczyłem. To nie był grid. To nie był grid Tetris. Emberista <laughs> po śmierci oddało mi Ember. Znaczy najgorsze jest to, że w takich przypadkach wszystkie dusze, które były za bossa, po prostu się zmarnowały. E, więc wszystkie moje levele, które chciałbym wbić za dusze, które miałbym z Aldricha, he, no, no, no nie będzie. Nie będzie. Ni za róg, żeby do mnie nie strzelali. Za drugim czy za trzecim? To był trzeci albo czwarty raz. Jorm? Co Jorm? Do Jorma jeszcze pójdziemy, spokojnie. Czemu nie mogę? Mam agro na... On tu idzie naprawdę? Idź tam zabijaj. A nie, nie zmarnowały się.
He, rzeczywiście. Aż dziwnie. Bo zazwyczaj chyba w jedynce tak było? Bo raz miałem tak, że mi spadł Taurus Demon z bridge'a, to się po polsku nazywa most. I jak spadł z mostu, to tej, tych dusz mi nie dało. W D S trzy tak to działa. A proszę. Nie, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć k nie miałem. W D S trzy tak to działa? O, to nawet nie wiedziałem. To nawet lepiej. W sensie na mój, na moją korzyść, nie? Ogólnie się marnują i żar, ale ty oszuście masz. Okej. Okay. <laughs> Gra specjalnie dla mnie zmieniła e, zasady. Dobra, skoro i tak tak mocno lecimy w regenerację, e, to tu chyba jest ring, tak? Który daje regenerację H P? Czy źle pamiętam? Sun Princess, Sun Princess Ring. Czy, czy, czy mi się myli? Wydaje mi się, że mam rację, ale mogę, <laughs> mogę nie mieć racji. Zamieńmy... Tak, Gradually Restores H P. Mam nadzieję, że on też działa na moje Pokemony. Rings also apply to creatures. Też traciłeś zawsze? Ewentualnie nie działa, a mnie zawsze działało, bo z dwa razy tak miałem też i normalnie. Może w trójce jest inaczej niż, dwój, niż w jedynce. Bo na bank jestem pewien, że tak w jedynce miałem właśnie, że, że się wyjebałem z, razem z bossem, e, zanim pokazał się ekran e, ładowania, e, po prostu e, loading screen, to pokazało mi się, że o, boss zajebany e, i mogłem normalnie iść dalej. W sensie nie dostałem tych dusz. Sukienkę Fili załóż, to nie ta gra, mordo, to nie ta gra. <laughs> Dobra. pięćdziesiąt pięć tysięcy. Co ja z tym hajsem zrobię? Po pierwsze, nie, czekaj, najpierw um, zobaczmy, czy w ogóle... Wczoraj za- zainwestowałem troszeczkę jeszcze w attunement. Jeden level i mamy pięć Pokemonów, okej. To jest zajebista wieść. I idziemy dalej w luck, w regenerację. Nie wiem, ale rzadkie są takie przypadki. No właśnie. Też mi się tak wydaje, ale mówię, że mi się wydaje, że tak miałem właśnie w jedynce. Tokeny. Będzie level? Studied, tylko studied, kurwa, ile razy będę się uczyć towards the next level? Ja chcę w końcu next level wbić. W ogóle dzisiaj pierwszy raz od dwóch tygodni chyba zrobiłem sobie tak, że przed streamem robiłem sobie pompeczki i robiłem sobie pajacyki. Bo jak ktoś nie wie, to generalnie pajacyki są dobrym sposobem na rozruszanie układu e, krwio, krwioobiegu. O, szczególnie jak masz taki zamulasty dzień, tak jak ja na dzisiaj na przykład, czyli wstałem, usiadłem przy kompie i siedziałem przez sześć godzin edytując film, <laughs> gdzie nie ruszasz się i to jest, o, rozgrzewka po prostu. To też nie była pełnoprawna rozgrzewka, nie? E, więc rozgrzewka oczywiście jest jeszcze bardziej taka prawdziwa, jakbym zrobił taką prawdziwą, e, to by było jeszcze lepiej. E, ale same pajacyki też są dobre, jak powiedzmy masz, nie wiem, trzy minuty tylko. Żeby jedno trzydzieści pajacyków i, i z głowy, nie? Pochwalę się, że, że mam sześciopaka, a to się pochwalę jeszcze, ile ważysz i jak, ile masz wzrostu, bo <laughs> sześciopak mieć mają, będąc chudzielcem, to nie jest nic trudnego, nie? Jeśli taka jest sytuacja. To tak jak gruba laska z dużymi cyckami. To nie jest nic nowego.
<laughs> sześćdziesiąt osiem kilometrów siedemdziesiąt pięć. No to ty chudzielec jesteś w sumie, no. No też, no to jest, znaczy w sensie chudzielec, że nie jesteś ten duży, o, tak chciałem powiedzieć. Jesteś zbalansowany. Jakbym miał trzy minuty do wyjścia, to bym usiadł jak najdłużej posiedzieć, a nie pajacyki napierdalał. Nie, ja nie mówię o tym, o, o, o wyjściu, nie? Tylko chodzi mi o to samo poruszenie samego siebie, o obudzenie się, o. Eee, po co ja tu przyszedłem? Chciałem zobaczyć, co ona sprzedaje za te wszystkie asze, które jej dałem. Sety i śmieci. Mech, mech, mech. Czy jeśli wezmę sobie ringa na H P, to moje przydupasy też H P dostaną? Gdybyś nie ćwiczył w takich proporcjach, to byś nie miał. Oczywiście, że nie. Pewnie, że nie. Ja sam miałem <laughs> sześciopak przez chwilę, e, jak, jak, ale to właśnie w momencie, jak, jak schudłem, nie? Ja wczoraj mówiłem, że ja kiedyś ważyłem sto dwadzieścia kilogramów, później w ciągu pół roku, nie chciałem tego zrobić, chciałem iść do niego. Później w ciągu pół roku schudłem do sześćdziesięciu siedmiu kilo e, i wtedy zacząłem ćwiczyć, znaczy, no to nie zacząłem, to w sumie już byłem podczas ćwiczeń i wtedy sobie wyrobiłem sześciopak, nie? Taki też le- ledwo widoczny, oczywiście, ale, ale tak. Um, czy ja coś będę chciał? Recovers H P with successive attack. Może te ringi co najwyżej. A nie, nie mam, bo już nie mam worta duszy, no, no to rip. Resztę dusz możemy opierdolić. Też miałem <laughs> sześciopak wczoraj. Ja mam ile, ile wzrostu? Ja mam metr osiemdziesiąt, ale ja wiem, że ja wtedy byłem, ja wtedy miałem, byłem, byłem bardzo chudy. To było aż chorobliwie chude generalnie, nie? Ja na punkcie chudnięcia wtedy miałem takiego pierdolca, że nie mogłem się zatrzymać. I to było niezdrowe generalnie, ale no. Było jak było. To nie? Siemanko świry, Deweluch, dobry wieczór, siemaneczko. Też masz szesnaście lat, to inaczej. A w sensie, no, no niby tak, ale też nie do końca. Dobra, nie do ciebie chciałem. Mam sto trzydzieści tysięcy dusz. Chcę je wydać na levela. E, czy ja chcę mieć w H P? Bo wydaje mi się, że każdy level, jaki ja w H P wpierdolę, to będzie marnotrawstwo. Bo mogę jednocześnie też swoje Pokemony koksać. Szczęście. Ja chcę więcej szczęścia. Ja chcę więcej... Tak, to jest dobry pomysł. <laughs> Na stałe ile ważę, że utrzymuję bez problemu. Ostatnio mi ciężko utrzymać um, wagę, że tak powiem, ale to przez to, że zacząłem jeść gówno. I, i zazwyczaj utrzymuję się około osiemdziesięciu kilogramów. Plus minus, nie? Czasem, nie wiem, w ciągu miesiąca zejdę poniżej osiemdziesięciu, czasem w ciągu dwóch miesięcy wejdę na osiemdziesiąt pięć, ale gdzieś, gdzieś te granice cały czas e, trzymam. Tyle, dobra. Chcę kupić... Co ja mogę za ten hajs kupić więcej? Pokebole chyba. Nie dawaj punktów w H P, bo szkoda. Dostawaj one shota od wszystkiego i narzekaj po... <laughs> Oj tam, oj tam. Oj tam, oj tam. Daj mi więcej pokeboli tych mocnych. To, to będzie to. Skarpetki dorzucili. Dobrze, nie wbiłem levela ciągle. Eee, zabiliśmy tego pana. Znaczy, Aldrich to jest pan czy pani? Nie wiem, nie mam pojęcia. Eee, gdzie mogę iść dalej? A, właśnie, przed Wolnirem jeszcze przecież jest ten most do zniszczenia. Wczoraj go chciałem uderzyć, ale pochodnią z jakiegoś powodu się nie dało. Weźmiemy normalną broń w łapę i mam nadzieję, że teraz mi się uda zniszczyć most. I wziąłem jeszcze ten upgrade do soczku, którego znowu nie wykorzystałem, ale dobra, kij z tym. Metr osiemdziesiąt i osiemdziesiąt kilogramów to nieźle, jakbyś miał poniżej szesnastu procent body fatu. Eee, Pewnie tak, ale to by znaczyło, że musiałbym <laughs> chodzić do dietetyka, który ma profesjonalną wagę. A mi się nie chce. Jebło? Czy nie jebło? A, czekaj, co? To jest już jebnięte? Halo? Okej, ten mod jest trochę zbugowany. Hmm, hmm. Ten mod jest trochę zbugowany. <laughs> E, no nic, spróbujemy jeszcze raz. Nie, nie mam pojęcia, co to było. Nie mam zielonego pojęcia, co to się odjebało właśnie. Czekaj, bo ja kupiłem w ogóle te, to szczęście i nie oddałem go ten, na staty. Czy to jest znowu już pierdolnięte i da się schodzić? Nie. O, dobrze. Teraz działa tak, jak powinno. Skurwysyństwo. Już myślałem, że będę musiał ominąć ten, ten zone, ale na szczęście nie. Chyba że teraz będzie zjebany most. Nie, działa. <laughs> Nie musi... Ja wiem, ja wiem, Tetris, ja wiem, ja bardzo dobrze wiem o diecie. E, tylko to wynika u mnie z lenistwa przede wszystkim. E, no bo ja jestem leniwy. Bardzo leniwy. Dobra. A propos diety, ja, ja bardzo dużo e, sam na sobie eksperymentowałem, więc ja wiem, co na mnie działa e, i to nie jest żaden problem. Ja jakbym chciał schudnąć, to bym schudł, ale na razie nie mam żadnej tej. Kawa, herbata przed treningówki, tak. Ja jak kiedyś więcej trenowałem ogólnie, e, to piłem przed treningiem właśnie espresso i do tego jeszcze dobijałem się dwiema tabletkami guarany. A później jeszcze brałem, jak to się nazywa? <laughs> Jak to się nazywa? Boże, mam w szafce, ale nie pamiętam. Takie coś, co ten, co wzmacnia i pomaga. Kiedyś mówiłeś o tym miku, jak bije tego demona. Tak, dokładnie, właśnie dlatego chcę to zrobić. Tylko że no pan tutaj mnie obrzygał, nie? I musiałbym nie umrzeć najpierw. Jeden damage'u. Dobra, i ja spierdalam i niech oni się leją. Generalnie to się może źle skończyć. I pewnie tu umrę. Czy ja dałem zgon za to? O nie! Skąd ty się tu wziąłeś? To się może źle skończyć tutaj. Okej, dostał. Nie, czemu we mnie? Bij, kurwo, mimika. Właśnie takie rzeczy, że zawału dostaniesz, bo jeszcze masz trochę za gęstą krew. A to nie, to, to, to tak, to możesz mieć problem. Kliknąłem plusa, kliknąłem. <laughs> Właśnie ja miał ambient lecieć. Wydaje mi się, że przyzwę swojego Pokemona, żeby on też ode mnie agro e, ściągał i będą się napierdalały trzy Pokemony, czyli demon, czyli mimik i mój Pokemon jeszcze. Chociaż, aha, jest tego demona raczej ten. Nie liczyłem, naliczyłem, a poprzedniego może to rzeczywiście, dobra, dodamy. Eee, co ja chciałem powiedzieć? A, zakładam, że tego demona się nie da złapać, bo on pewnie jest jako boss liczony, ale chyba nie ma żadnego fragmentu w grze, gdzie on jest rzeczywiście jako boss liczony, nie? Spróbujmy rzucić małego Pokebola i zobaczymy, co się stanie. Fuck, nie doleciało.
Da się. Okej, to nie zabijajmy go. Nie zabijajmy go, robimy skipa i po prostu spierdalamy. Da się go złapać, zaraz sobie go na listę zapiszę, że to jest jeden z tych, który jest do złapania. Zaraz po ten item wrócę, najpierw to chcę odblokować, żeby nie musieć tu wlecieć. Lecieć, znaczy się. Po raz kolejny. Um, o nie! Zabij go. O nie! On mnie zabije! Okej. On zaraz wstanie, bo mnie bia miał, miał białe oczka, ale nie, nie wstanie, dobra, bo go zresetuję. Dawaj Horacego złap. N P C-ów się nie da, już próbowaliśmy złapać tego mistrza ostrze i demon obok Setu Havela. On, on miał, ale to nie jest ten demon. W sensie mi chodzi o ogniste demony, bo te, dwa, te demony ogniste konkretnie są chyba dwa tylko w grze, nie? Czy więcej? Może więcej. Ale te reszta, ten, ten demon główna, którego zabiliśmy wczoraj koło Setu Havela, ma boss bara, nie? A, dobra. Teraz jest miejsce, <laughs> które może być dla mnie rakiem, bo mam mało H P, okej, ale mnie nie one-shotuje, więc dobrze. Jest sobie ten pan, pod którym fajnie byłoby przejść. Ała. Okej. Ciągle żyje, ciągle żyje. Znamy, znaczy ja znam taki fajny sposób, jak go zabijać. Zaraz go wam zaprezentuję. Tutaj jest taka górka. I jak sobie za nią... Um, o, za nią sobie usiądziemy, to pan kolega, który strzela tymi wielkimi gównami, będzie strzelał w niego. Tu jest trochę głośno, więc ten... Nie trzeba kucać, wiem, ale ja zawsze sobie w razie czego, żeby, żeby mój model postaci był niższy, to sobie siadam. I on sobie traci H P. Warto tego robaka zabić, bo z niego dropi e, ulepszenie do Estusa. Idź po wiedźmę, nie mogę jeszcze wiedźmę. Stray Demon nie ma boss bara H P, ale ciężko, żeby nie był jako boss liczony. A, a nie ma? Nie ma boss bara? A może. E, ale dropi duszę. Duszę demona, nie? Tak jak typowy boss prawdziwy. Wiedźmę tutaj? Jaką wiedźmę? Boże, przestań. To jest tak głośne miejsce, tak tego nie lubię. Z maczetą, okej. A czy tam na dole w ogóle będzie parę rzeczy, których ja bym chciał złapać. Później jak jeszcze górę zeksplorujemy i wyłączymy tą balistę, to sobie jeziorko zeksplorujemy, bo tam zazwyczaj są duże odłamki tytanitu, które mi są niepotrzebne całkowicie, ale może zamiast tego będą... E, może zamiast tego będą e, pokebole po prostu. Bazyliszka, właśnie bazyliszka. I miałem zapisać co? Dopiszemy do listy, poksy do złapania. Fire Demon napiszę po prostu, cyk. E, I zaraz będziemy dalej patrzeć. Black Knighta już próbowaliśmy jednego łapać i się nie dało. Znaczy da się, ale... Właśnie. Tego nie mam na liście, sobie dopiszemy od razu. Miałem za niski level na Black Knightów. Miałem za niski level na Black Knightów, na, na łapanie ich Pokebola, więc, więc no. Okej. Okay. Eee, poczekaj. Cofnijmy się na chatę. Ja ulepszę sobie te moje, moje soczki. Powróciłem. Witamy z powrotem, Killer. Pamiętajcie, że raz dziennie możecie za jeden punkcik text to speech przywitanie wykorzystać. Zachęcam serdecznie, <laughs> żeby, żeby się pobawić. Dobra, e, oddam te soczki. Siup. Mam więcej? Nie mam, dobra. Black Knightów e, na farm na demony. To tak tanio? Tak tanio, bo możesz tylko raz podczas całego streama wykorzystać. E, Black Knightów na, e, na demony w D L C.
Jak będę mógł łapać już Black Knighty, to możemy tak spróbować zrobić. Że weźmiemy na, na przykład, nie wiem, pięć Black Knightów <laughs> i zobaczymy, czy to ma sens w ogóle. Dobra, i powrót. Co to powoduje? Twoja wiadomość będzie przeczytana przez bota, przez Jacka. Tak się nazywa ten, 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 ten głos. Ty możesz trzy, co możesz trzy? Aha, bo ty masz...
Dewelpuch. Remuś, wypuść mnie, utknąłem w komputerze.
<laughs> Tak jest dokładnie. Text to speech, czyli tekst do mowy, dosłownie. Dobra. E, niech on mu raz pierdolnie. Albo więcej niż raz. Ty idziesz tam, czy tam nie idziesz? Ugh, nie, nie mogę stargetować. Idź, idź go bij. Nie tam. O, o, o. Dobrze, daj mu jeszcze raz. Dobrze, cofaj. Zajebiście. I pytanie, czy ja mam wystarczający level, żeby go złapać. Mam wystarczający level? Muszę uważać na te kulki. Trzy razy? Kurwa. Nienawidzę tych kulek. Ugh, może kulkę mogę złapać? <laughs> Nie, to raczej wątpię, ale to byłoby śmieszne. Mamy. Smoldering Gru. Eee, czekaj, co? Nie dość, że lore friendly, to ich broń ma dodatkowy damage. Znaczy wiem, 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 że przeciwko demonom. Wiem, o co chodzi. Kulę złap. Właśnie myślę, żeby w kulę rzucić po prostu. E, tam na dole jest ich więcej, więc tam najwyżej pójdziemy. E, tutaj, mimo że byłem sto tysięcy razy już, to prawie zawsze się mylę i zawsze się gubię. E, nie lubię <laughs> tego miejsca tutaj. O nie. Ech, zabijaj ich szybko. Zabijaj. Takich gru chyba już połapaliśmy, nie? Więc możemy na wyjebce ich po prostu poklepać. O, nawet duży odłamek tytanitu poleciał. Pójdziemy tędy na razie. Górą. Halo? Dobrze, kolega. Kolega bije. Ja wciąż nie oddałem tych, tego szczęścia, nie? Mam sześć statów szczęścia do oddania, których nie oddałem. Eee, takie już mamy. Zakładam, że ten ognisty wcale się nie będzie różnić od normalnego. Z buta za siedemdziesiąt. Pięknie. Idealnie sobie poradził. E, czy tu jest niewidzialna ściana? Nie. Dobra. Eee. Bardzo często ten skok psuje, więc... Eee, no i tak jak teraz. Siemano! Kurwa. Proszę mnie zostawić. O nie. No musiał. Musiał. O, coś umarło. <laughs> Szkoda, że ten mój Pokémon, <clears throat> jak ja spadnę, to się nie teleportuje za mną od razu. Bo on się czasem teleportuje, jak rzeczywiście jest gdzieś daleko, naprawdę daleko ode mnie. Mm, ale zazwyczaj nie jest to aż tak daleko, jakbym chciał. Dobra, czyli nie idziemy górą, pierdolę tam. Kulka. Au! <laughs> Nie, nie mogę trafić. Bliżej. Nie da się, okej, okej. Zrozumiano. Understandable. Tu by wypadało wyczyścić to. Weź tutaj pana. Do czego ty strzelasz? Wallhacka ma chłop. Tu, w niego strzelaj. Ała.
B, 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 b. O, pan Pokémon, dobrze, za siedemset łukiem. Daj więcej, więcej tych text to speech, bo to fajne. Ja wiem, że fajne, ale też nie chcę, żeby to zagłuszało e, cały stream. To dlatego jest tylko jedno wykorzystanie na cały stream, e, żeby, żeby nie psuło vibe'u. Bo jak będzie, jak się zamienimy, kurwa, w stream, gdzie będą same memesy i, i text to speech, to będzie, będzie żyganko, a nie chcę, żeby całkowicie wszystko się zepsuło i... No nie jest to w moim klimacie, o, tak powiem. Dobra, tu już wszystko powy, powyzabijane, proszę spaść na dół. Dziękuję. Undead Bone Shard. W sumie Bone Shardów już nie potrzebuję, bo, bo i tak mam za mało H P, żeby mi więcej dawało. Trzy razy na stream albo dwa, nie da się. Mogę dać albo raz, albo nieskończoność. Tu w prawo się idzie, żeby iść dalej, ale my chcemy iść w dół najpierw. Jak nas tak mało, to możesz te dwa albo trzy razy na stream zrobić. Mm, nie, to też nie jest tutaj do... Dobra! Halo, dawaj mojego rycerza. Panie rycerzu, proszę mnie bronić. Proszę mnie bronić, powiedziałem. Dobrze. Patrzcie, jak się regeneruje. Bo jest regen i z tego ringa, i z jego statystyk. Ja pierdolę, zajebiście teraz. Jeszcze jak oddam te kolejnych sześć punktów. Dobra, czyść, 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 idź, pogłaskam. Pogłaskam, ale idź czyścić. Ała, ała, ała. Nie, nie tam! Za tobą. Wyjebał się. Dobrze, dalej. No nie, nie, nie miało być głaskanie, chciałem item podnieść. Come on, item. Dobrze. Hello? Chodź tutaj, koleżko. I czyść, zabijaj! I coś czuję, że Silver Knight zostanie jednym z moich ulubionych Pokemonów. On i strzela.
Avium Goplay, siema siema, czy to mój ulubiony kanał pornograficzny?
Nie, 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 to ten. Mój, e, jak to się nazywa? Uf. Mój OnlyFans to później, to po dziesiątej. I tylko dla dorosłych. <laughs> To jeszcze nie teraz. Dobry wieczór, Avium, siemanko. No, zabijaj. O, snajper. Każdy dobrze wie, że srebrni rycerze są snajperami. Dobrymi. Każdy, kto grał w Dark Souls jeden.
Sidor, jebać stare baby.
Potwierdzam, jebać stare baby. Dobra. Czyli jesteśmy w tym samym miejscu, w którym byliśmy, tylko że wszedłem od dołu tym razem. Dobrze. Czy jest tu jakiś... Po... Co ty tam bijesz? Ej! Sylwester, coś zabił, ej. Coś tam było jeszcze. Dzisiaj mnie te kurwy srebrne spychały, tak. Przed... W Anor Londo e, srebrni rycerze w pamiętnym miejscu są chyba przeszkodą dla każdego gracza e, Soulsów jedynki, którzy nie wiedzą, jak sobie z nimi radzić. Aha, zrobiłem kółko. E, I to jest ten moment, kiedy ja mówię, he, czekaj, gdzie ja już byłem, gdzie ja nie byłem? Byłem tu i poszedłem tam, tak? Dobrze. Po schodach do góry pójdziemy. Ja tu się zawsze gubię, za każdym jebanym razem. Dobra, jest ognisko. Zabij, zabij, zabij! Sylwek!
Jeszcze, jeszcze, a dobra, możesz na mele. Też fajnie. Zawsze biegniesz do niego i, i go parujesz, ja też. Ale dlatego mówię, że jak ktoś gra pierwszy raz i nie wie, jak to zrobić, jak sobie z nimi naj, naj, najłatwiej poradzić, no to może mieć problem, nie? Są pany po bokach. Ale jak już grasz po raz kolejny i mówisz, że zawsze to robisz, to znaczy, że już prawdopodobnie ten chrzest ognia jest za tobą i wiesz, że <laughs> wiesz, co cię czeka za kolejnym razem, nie? Szczyluj albo bij. Szczyluj. Dobra, gitara. Magiem wystarczy, to sobie wiesz. A czy zawsze możesz założyć tarczę, nie? Na, na, na ten konkretny, na tą konkretną, to, to konkretne miejsce. I to się bardzo przydaje. Bo później wystarczy, że zrobisz kontrę i on spadnie, jak go pod, o Jezu, jak go pod dobrym kątem e, skontrujesz, to on spadnie. To nie jest tak, że ten, że, że musisz go zabić koniecznie. Zabij! Uff. Chaos Gem. Co ty bijesz? Z Chaos Gemem możemy sobie wzmocnić nasz soczek. I teraz nie będzie bić ogniem, ży żygania ogniem nie będzie, tylko będzie żyganie chaosem. To nie był ilu iluzoryk do miejsca z Black Knightem tutaj? Kurde, nie pamiętam, spróbujemy. Mi się wydaje, że z, do Black Knighta jest po prostu jeden z takich korytarzy tych węższych, że tak powiem. A nie tutaj. Chyba nie. Na Black Knighta jeszcze tam trafimy. To jak pójdziemy w ten, to, to drugie miejsce, tam gdzie mówiłem, że tam się idzie. Tam gdzie był ten giga zwłok. Czekaj, gdzie był giga zwłok? Co tu jebło? Aha, on strzelił i się teleportował. Okej. Giga zwłok, czekaj, to nie tu?
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the.
Żyganie chaosem brzmi jak after party, tak, dokładnie.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Wiem, że tego ukrytego. Wiem, wiem. Ten, koło którego jest miecz, czy coś takiego? Nie, nie miecz. Któraś z broni. I on tam zabija gru jednego. E, nie siadamy. O, tu jest. Czy nie tu? <laughs> Kurwa. Czy ja muszę zaatakować, bo ten mod jest niedojebany, nie pamiętam. To nie powinno być? Miecz chyba. Hmm. Przecież tu był iluzor, no właśnie, tak, tak też mi się wydaje. <laughs> um, może inną bronią jebnę? Twin blade'ami? Pojedynczymi? No nie, no chuj. Może jak nie masz statów na broń, to nie wejdzie. Nie, no powinno wejść. I nawet samo wrolowanie się w ścianę powinno zadziałać tak naprawdę, nie? Ja prawie zawsze się wrolowuję w ściany, żeby je otworzyć. Bardzo rzadko atakuję, ale nic. E, tam jest jeszcze inne wejście w tamto miejsce, także jakoś się nie przejmuję tym mocno. Tak mi się wydaje, że jest inne wejście. Jestem prawie pewien, ale <laughs> nie do końca. Dobra, tu są ma masa, masa trupów, pięknie, ładnie. My się cofniemy po prostu. E, sprawdź proszę na necie, bo aż ciekawy jestem. A, nie, nie, nie. Czekaj, nie, tu? Tu jest ten niewidzialny chujek, dobrze. I tu otwarte już było, halo? To jest ta ściana. Tutaj zazwyczaj jest w tym miejscu iluzoryk. Ale tym razem go nie ma, jakby był otwarty już. Halo, rycerzu? O nie! O nie, o nie, o nie! Bij!
Kurwa. Zawał. No nie, come on. Rycerzu, broń mnie! Kurwa! Wy, wy, nie! Bij! Bij! Patrz na tą cipę. Umrz... Nie, dobra, zabiję. Tak. Są nowe straszaki. Wszystkie stare zostały wyjebane i, wyjebane i jest trzynaście, trzynaście nowych takich screamerów typowych. Rozwolnienie w oczach. E, tak, i te wszystkie screamery, chyba dwanaście z trzynastu są z F NAFa. Tylko są podbite dość mocno, jeśli chodzi o ich e, głośność, przester, bas i w ogóle wszystko. Dobra, teraz idziemy w tę stronę, szczurku. Pięknie, headshot w szczura. Tu jest dziura. Tędy nie chcę iść, bo wiem, że spadnę. Pójdę tędy. Tak, gdzie jest bezpiecznie. Hello? Gdzie jest mój... Halo? Tu idź. Idź, napierdalaj, napierdalaj. O nie, nie trafia. Za ni... On ma za wysokie ataki. Eee... Okej, ogień sobie poradził. Podnieść tamten item? Jaki item? Ten, co jest w lawie? Bo tamten to mi bardzo mało mówi. Bij szczura. Dobrze. Jeszcze jeden. Pięknie. Ty, sześćset pięćdziesiąt damage'u. Obok, obok Black Knighta tam była broń tylko. Co tam jej? Kogo obchodzi broń? Na tym ranie konkretnym. Ech, tu, tu nie, nie idziemy. Z tego co pamiętam, tam raz udało mi się dobiec, stakując jakieś odporności na, na ogień, ale i tak na końcu umarłem. I te itemy nie są warte generalnie. Tam jest chyba żar i coś jeszcze, jakiegoś gównianego. Co po tych ranach będę robić? Kolejne rany prawdopodobnie, ale jakie to jeszcze nie wiem. Króla demonów już zabiłeś? Nie. Król demonów jeszcze jest przed nami. Król demonów jeszcze jest przed nami, to nie tu chciałem zakręcić. E, więc, więc no. E, a kolejne rany zobaczymy. Ja ciągle mam w planach przede wszystkim randomizer e, w któryjś Soulsach albo w Elden Ringu. E, I chcę zrobić ciągle na przykład e, pochodnia run w Elden Ringu i tu jest niewidzialna ściana po lewej. Tu? Albo dalej? Tu? Tylko ona... Mm, czy ja będę mógł ją aktywować? No zabij. On za wysoko celujesz, chłopie. Okej, żrygnęło. Zajebista szapka, dziękuję, jestem trenerem Pokémon. <laughs> Jeszcze tego zabij. Dobrze. Jak skończę Pokémony przed finałem Lore Runa, zapewne tak, zapewne tak. To no inny run wlatuje na przemian? Tak. Tak będziemy chyba robić. E, znaczy się, jeśli skończymy powiedzmy Pokémony przed Lore Runem, a tak się na pewno wydarzy, to zrobimy tak, że po prostu będę kontynuować tego dnia konkretnego e, Lore Run. To nie jest, nie jest ta ściana. Będę kontynuować Lore Run, e, a na kolejny dzień wybierzemy coś innego, wymyślimy. Come on, to jest ta ściana, prawda? Czemu, czemu ja nie mogę ścian niewidzialnych niszczyć? No chuj wielki jak szelki. Znaczy tam nie ma nic jakiegoś bardzo potrzebnego, ale fajnie by było, jakby mógł to wziąć. Dobra, e, bazyliszki. Próbujemy jakiegoś złapać. Ich jest tu w chuj. Uff. Mogę łapać, to jest dobry, dobra, dobra wiadomość. Trzy razy.
Weszło. Bazyliszek. Okej, mamy chyba dwa albo trzy tokeny kolejne do oddania. Niech on się teraz rozprawi z nimi wszystkimi, bo ja tam nie chcę podchodzić. Mam nadzieję, że on jest... O nie. Że on jest odporny na klątwę. O, w pizdę. I, I że on nie umrze na strzała. Oj, no aha, okej. Okay. No, prawie. Wallhack ci działa, ale nie strzelisz przez to. Nie strzeli. Musisz, musisz podejść, byczku. Pogłaskam. Dawaj jakiś run z D S jeden. Możemy, możemy coś z D S jeden wymyślić. Możemy coś w D S jeden wymyślić. Myślę, że w D S jeden moglibyśmy się pobawić w randomizer. Tak, tak, tak mi się wydaje. Sorig? Tak, zaraz pójdziemy do Soriga.